Kim była? Społecznicą? XIX-wieczną bizneswoman? Kobietą wyzwoloną i bohaterką skandalu? A może po prostu dobrym i bardzo nieszczęśliwym człowiekiem? Urodziła się 9 maja 1810 roku w Berlinie jako Wilhelmina Fryderyka Ludwika Charlotta Marianna von Oranje-Nassau. Krócej, jako Marianna Orańska. Sejmik Województwa Dolnośląskiego uchwalił, iż rok 2010 będzie rokiem Marianny Orańskiej. 8 marca obchodzono we Wrocławiu Dzień Marianny Orańskiej. Otwarto wystawę i zaprezentowano spektakle teatralne. Kim jednak była bohaterka tych wszystkich wydarzeń? Jak wielkie i ważkie były jej zasługi, skoro w 200 lat od urodzin próbuje się przybliżyć Dolnoślązakom jej postać?
Czy wie pan, kim była Marianna Orańska?
Nie mam pojęcia.
Marianna Orańska? Niestety nie wiem.
Patryk, ty wiesz, na pewno.
Nie, ja nie wiem też, no poważnie, nie wiem.
Prawdopodobnie jakaś księżna.
Marianna Orańska była córką króla Holandii Willema i jego pierwszej żony Wilhelminy von Hohenzollern.
Na czym wyjątkowość jej polegała? Na dwóch bardzo ważnych kwestiach sfery osobistej, to znaczy to, że wyszła za mąż za najmłodszego syna Fryderyka Wilhelma III, króla pruskiego, i około 1840 roku uznała, że to małżeństwo się po prostu już jakby jej nie sprawdza i chce się rozstać z mężem.
Pomimo że pochodziła z rodu królewskiego, związana z arystokratycznymi środowiskami, nie wahała się odejść od męża, który okazał się daleki od jej oczekiwań, związać się z inną osobą, mieć dziecko nieślubne, starać się je wychowywać, a przy tym wszystkim zachowywać wysoką godność i czułość na problemy społeczne.
Ona jeszcze na dodatek zakochała się w koniuszym i to takiego, no powiedziałabym, że jeszcze do jakiegoś znaczącego rodu, ale właściwie dopiero uszlachconego i przez nią samą właściwie obdarzonego majątkiem, w związku z czym nie było to dla ówczesnego towarzystwa czymś, co byłoby do zaakceptowania. Skandal wobec tego był podwójny. Po pierwsze, że się z Synem króla i bratem króla pruskiego chce rozwieść, a druga rzecz to, że jeszcze no, wybrała sobie takiego człowieka pośredniego stanu, jak dla tej arystokracji ten człowiek wyglądał.
To jednak spowodowało zakaz przebywania Marianny na Śląsku dłuższy niż jeden dzień i to spowodowało, że ona się przeniosła do Bilej Wody na terenie habsburskim. Ta Bila Woda, usytuowana zaledwie kilkanaście kilometrów od granicy, pozwoliła ciągle odwiedzać jej ulubione miejsce, jakim był zamek w Kamieńcu Ząbkowickim.
W roku 1838 Marianna wyjechała w rejon Kotliny Kłodzkiej, w której po matce odziedziczyła pocysterskie dobra, tak zwany klucz kamieniecki. W niedługim czasie rozbudowała majątek i rozpoczęła szereg inwestycji ułatwiających życie poddanym. Zwykła bowiem mawiać: nie przyszłam na świat, by żyć dzięki ludziom, ale by ludzie żyli dzięki mnie.
Marianna Orańska odziedziczyła po matce olbrzymie dobra związane z Kamieńcem Ząbkowickim. Natomiast sama w 1838 zakupiła równie wielkie, a może nawet jeszcze większe dobra na ziemi kłodzkiej, związane zarówno z masywem Śnieżnika, jak i Górami Wyszyckimi. W związku z tym świadectwa jej działalności są rozrzucone po dużym terenie. Zarówno związane są ze Złotym Stokiem, gdzie znajduje się szpitalik i budynek parafialny, związany z Międzygórzem, które rozbudowała, wybudowała schronisko do dzisiaj użytkowane pod Śnieżnikiem, ale równocześnie przede wszystkim budowała olbrzymi pałac, jeden z najpiękniejszych przykładów historycyzmu europejskiego w Kamieńcu Ząbkowickim.
Zamek w Kamieńcu Ząbkowickim jest największym dziełem śląskim Marianny Orańskiej. Był wznoszony lat kilkadziesiąt, od 1837 do 1873 roku. To bardzo wspaniały efekt ogromnych zainteresowań literaturą, ogromnych zainteresowań historią Marianny Orańskiej, również takich tendencji romantycznych. Myślę, że to najlepsza również ilustracja takich idei, które przejawiał architekt tego założenia Karl Friedrich Schinkel, największy architekt niemieckiego romantyzmu.
Marianna Orańska, podróżując po tej części Dolnego Śląska, nie mogła nie skorzystać ze źródeł lądeckich. Bywała tutaj często. Zresztą wody lądeckie bardzo jej odpowiadały i kuracja, klimat Lądka do tego stopnia, że zdecydowała się zbudować niedaleko tego zakładu przyrodoleczniczego salę spacerową, która później przekształciła się w salę, w której grywała orkiestra, były podawane ciasta, więc pełniła również kawiarni. Do dzisiaj zresztą jest tam kawiarnia, również z wiedeńskimi wypiekami, nazywa się Albrechtshalle na cześć męża Marianny Orańskiej. Tak zresztą ta hala została nazwana za jej czasów.
Dziś, w 200 lat od urodzin tej niezwykłej kobiety, odkrywamy ją na nowo. Zasługi dla ziemi kłodzkiej, budowanie dróg, rozwój lokalnego przemysłu, a nawet dbanie o turystykę spowodowały, iż 2010 rok ogłoszono rokiem Marianny Orańskiej. Stworzono też szlak Marianny Orańskiej, prowadzący po najciekawszych miejscach w Kłodzkiem i na pograniczu polsko-czeskim.
W tym przedsięwzięciu bierze udział 11 podmiotów samorządowych, z tego 3 czeskie, w tym również samorząd powiatu kłodzkiego i powiatu ząbkowickiego.
Marianna Orańska, postać historyczna, rok 2010, 200. rocznica jej urodzin. A to, co jej działalność gospodarcza, kulturalna, edukacyjna, społeczna wycisnęła piętno na ziemi kłodzkiej i ząbkowickiej. Stąd pomysł wspólnie z samorządami, żeby tą postać pokazać światu. I stąd dzisiejsze spotkanie w Rynku Wrocławskim.
8 marca obchodzono we Wrocławiu Dzień Marianny Orańskiej. Teatr na Bruku wystawił w rynku spektakl Wjazd Królewny Marianny Orańskiej do stolicy Dolnego Śląska. Otwarto też ekspozycję prezentującą szlak turystyczny nazwany imieniem królewny.
Przedstawienie było bardzo kolorowe, bardzo dużo szczegółów pokazywa. Czasem trochę powoli.
Najbardziej mi się podobało to, że pomagała biednym, że miała serce wielkie.
Ale Aga, powiedz o samym przedstawieniu. Stroje ci się podobały?
Tak, stroje mi się podobały, aktorzy też bardzo fajnie wystąpili, no świetne było, naprawdę.
Na scenie kameralnej Teatru Polskiego teatr niejednego aktora z Bystrzycy Kłodzkiej zaprezentował spektakl Konferencja na granicy dwóch światów.
Aby ostatecznie zakończyć trwające od pamiętnego, głośnego procesu rozwodowego, rozliczne spekulacje, fałszywe często i uwłaczające godności obu dworów, pruskiego i niderlandzkiego. Zaproszeni dziś na konferencję prasową przedstawiciele mediów będą mieli okazję poznać prawdę i w ten sposób zakończyć ten lata już trwający niezdrowy klimat wokół berlińskiego i haskiego dworu.
Udzielam głosu przedstawicielowi telewizji Glacensis.
Jak wasza miłość zareagował na tę bulwersującą oba dwory, pruski i niderlandzki wiadomość?
Nie wybaczyła mi romansu I 12 lipca 1838 roku złożyła wniosek o separację.
Proszę, Radio Styk.
Bardzo jestem zadowolony z tego pokazu młodzieży, z tego teatru. Przede wszystkim dlatego, że jest to wypowiedź autentyczna i forma zbliżona do dzisiejszego odbioru faktów historycznych, to znaczy ta konferencja prasowa zaimprowizowana, ale przede wszystkim ważny jest fakt, że robili to młodzi ludzie autentycznie chcący zanurzyć się w tę historię, to się czuło. Oczywiście można mieć jako aktor zawodowy, mógłbym mieć jakieś tam swoje uwagi na temat tej inscenizacji, ale właśnie jej pewnego rodzaju naiwność, a jednocześnie pewien taki dosyć szlachetny patos wśród aktorów amatorów bardzo mnie poruszył.
Marianna Orańska jako kobieta zamożna i na owe czasy nowoczesna podróżowała po całej Europie. Mieszkała w Prusach, Austrii i we Włoszech. Pod koniec życia osiadła w Reinhardshausen koło Erbach nad Renem. Zmarła 29 maja 1883 roku.
Oczywiście Marianna van Oranje jest znana w Holandii. W tym momencie jeszcze przygotuję jakieś wystawy nawet od Marianny van Oranje. To jest muzeum w Voorburg. I tę wystawę będzie otwarta w maju. To będzie nowe książki też w Holandii od Marianny van Oranje.
W 200.
200 let po narození Mariany Orańské nám zůstává odkaz spojení českých, polských, německých i rakouských národů tím, že zase spolu začínáme spolupracovat.
rocznicę urodzin królewny Marianny Orańskiej możemy mówić o pewnej wspólnocie narodów czeskiego, polskiego, niemieckiego i austriackiego. Zaczynamy na coraz większą skalę współpracować.
Śląsk jest tyglem, w którym przez 1000 lat, a może i dłużej, przewalały się różne narodowości, zamieszkiwały dłużej lub krócej. W związku z tym zasadne jest używanie określenia dla tego regionu multikulturalny. W związku z tym każda postać, która zasłużyła się w wymiarze większym, aniżeli tylko bezpośrednio narodowościowym, zasługuje na nasze uznanie.
Tu wszyscy jesteśmy przybyszami, proszę pana. I w związku z czym naraz potrzeba nam tej właśnie jakiejś świadomości zakorzenienia przeszłości i bycia tu. Efekt jest taki, że Marianna Orańska może być fetowana przez nas. Na dodatek jest to dla tej ziemi, dla tego obszaru osoba wielce zasłużona.